Zadanie ósme. Dany jest trójkąt prostokątny o przyprostokątnych sześć i osiem. Punkt A. Średnica okręgu opisanego na tym trójkącie ma długość dziesięć. Korzystając z okazji w punkcie A chciałbym wykonać trzy rysunki opisujące, jak zmienia się położenie środka okręgu opisanego na poszczególnych trójkątach. W trójkącie prostokątnym środek okręgu opisanego jest na środku przeciwprostokątnej. W trójkącie ostrokątnym środek jest wewnątrz trójkąta, w trójkącie rozwartokątnym na zewnątrz trójkąta. Na pierwszym rysunku widzimy, że średnica okręgu pokrywa się z przeciwprostokątną. Dlatego, mając przyprostokątne sześć i osiem, wystarczy obliczyć stwierdzenie Pitagorasa przeciwprostokątną i stwierdzić, czy jest ona równa, czy nierówna liczbie dziesięć. Więc liczymy. Przeciwprostokątna to x. Dodajemy z kwadratami dwie przyprostokątne i dalej równa się przeciwprostokątna do kwadratu. sześć do kwadratu to trzydzieści sześć, osiem razy osiem to sześćdziesiąt cztery, tutaj x kwadrat przepisuję, liczby po dodaniu dają setkę, więc mamy x kwadrat równa się sto, kwadrat zamieniamy na pierwiastek z setki, a pierwiastek ze stu to dziesięć. I rzeczywiście nasza średnica, nasza przeciwprostokątna jest równa dziesięć. Teraz przejdźmy do punktu B. Jedna z wysokości tego trójkąta ma długość cztery przecinek osiem. W tym trójkącie prostokątnym zarówno szóstka, jak i ósemka może być wysokością trójkąta. I są to już dwie wysokości. A trzecia wysokość została tutaj oznaczona czerwonym odcinkiem. I spróbujmy obliczyć ten czerwony odcinek. Obliczmy na początku pole trójkąta prostokątnego. Mamy przyprostokątne, więc jedna z nich będzie podstawą, druga wysokością. W tym wypadku mamy jedna druga sześć, to jest podstawa, a a osiem wysokość. Po wymnożeniu otrzymujemy pole dwadzieścia cztery. Chcąc obliczyć czerwoną wysokość, ponownie korzystamy z niebieskiego wzoru. jedna druga A to będzie jedna druga z dziesięciu i razy H, czyli ta wysokość oznaczona na czerwono.
dwadzieścia cztery z prawej strony spisujemy. jedna druga razy dziesięć to pięć, h równa się dwadzieścia cztery. Całe równanie dzielimy stronami na pięć i otrzymujemy, że h jest równe cztery przecinek osiem. I tutaj mamy taką samą liczbę, więc zaznaczamy prawdę. W punkcie C liczymy obwód naszego trójkąta. Mamy dziesięć plus sześć plus osiem, to jest dwadzieścia cztery jednostki. Tutaj mamy inną liczbę, więc zaznaczamy fałsz.